Takie wzmacniacze wielu osobom kojarzą się z czymś delikatnym, wymagającym uwagi, natomiast poza uważnym obchodzeniem się z samymi lampami Luna absolutnie nie ma nic wspólnego z produktem delikatnym. To dwadzieścia kilogramów żywej wagi, co daje wzmacniacz jeszcze o dwa kilogramy cięższy od recenzowanego tu nieco ponad rok temu W S H osiemset pięć od Unitry. Wagi, na którą na pewno duży wpływ miały trzy transformatory zlokalizowane z tyłu, które powodują, że rozkład masy jednoznacznie przesuwa się właśnie w to miejsce, a nie równomiernie, jak w typowych konstrukcjach. Poza tym ponownie wagi świetnie niwelowanej przez gumowe nóżki, które dla tak ciężkich konstrukcji zdają się być wręcz stworzone. Luna stoi jak przyklejona, a przy tym ryzyko porysowania szafki spada do zera. W tytule filmu mówię o lampie naszych czasów i naprawdę, patrząc nie tylko na Lunę, ale ogólnie na to, jak wygląda cała oferta Fezza, mam poczucie, że podbiałostocki producent robi dla tego segmentu bardzo dobrą robotę. Te wzmacniacze są charakterystyczne i byłyby takie nawet bez zamontowanych na górze lamp. Ich wygląd jest czysty, minimalistyczny i taki mainstreamowy w bardzo dobrym tego słowa znaczeniu, bo tak jak moja żona nie interesuje się zbytnio tematyką audio, tak ten wzmacniacz od razu jej się spodobał. Przewagą Fezza jest, że nie wytwarza aury produktu garażowego, wręcz przeciwnie, symetryczne linie, kolor przełamany czernią, uporządkowana lokalizacja lamp oraz transformatorów, porządek również z tyłu, a to wszystko spuentowane obłościami narożników, które sprawiały, że stojący obok Wim Ultra wyglądał jak pochodzący z tej samej fabryki. Ogólnie powiem Wam, że Luna mnie zaskoczyła, szczególnie w bardziej wydajnym trybie ultralinearnym, gdzie okazała się zdecydowanie jaśniejszym i klarowniej grającym piecem niż się tego spodziewałem. Mój chodzący w kompletnie innej wadze musical przy nim to pluszowy miś i daleko mi do stwierdzenia, że to granie jasne, ale na pewno jeśli ktoś ma w głowie, że chce dużo ciepła, bo tak kojarzy mu się lampa, to tutaj dostanie coś innego, a przynajmniej w tym trybie.